58. minuta spotkanie. Dragomir dośrodkowuje w pole karne. Jest tam oznaczony numerem 19 Moldoveanu i to on wyprowadza Rumunów na prowadzenie. Miał dużo, dużo swobody i miejsca Moldoveanu w naszym polu karnym.
To jest największy właśnie błąd naszej dzisiaj reprezentacji. Zbyt dużo swobody pozostawiamy Rumunom w polu karnym. W polu karnym nie ma prawa zawodnik z piątego, czwartego metra w taki sposób skierować piłkę do bramki. Zobaczymy w powtórce, ale błąd rzeczywiście naszego reprezentacja bardzo dużo. Kosztuje nas to niestety stratę gola.
No a tutaj nie zdążył chyba ten, który wszedł na boisko. Jak wykona tę jedenastkę Wiktor, pamiętamy, że w meczu z Gruzją uderzał podcinką, ośmieszając bramkarza. Co zrobi teraz Wiktoruk? Bardzo pewnie egzekwuje tę jedenastkę. No i mamy 1-1.
No i mecz zaczyna się od nowa. Dobrze się stało, że nasi reprezentanci szybko, szybko odpowiedzieli. Zostało jeszcze 20 minut czasu na to, aby strzelić tą zwycięską bramkę, aby nie doprowadzić tylko po raz kolejny do rzutów karnych. Natomiast zacznie się mecz. Mam nadzieję, że zarówno jedna, jak i druga drużyna w tej chwili będą robili wszystko, aby właśnie w regulaminowym czasie rozstrzygnąć losy meczu.
Piłkę już ustawił sobie Vlad Dragomir, kapitan tej reprezentacji. Dragomir, dośrodkowanie w pole karne, miękka piłka, no i co? I gol! A strzela go rezerwowy George.
No i niestety straciliśmy bramkę po raz kolejny. Praktycznie w ten sam sposób, czyli znowu zabrakło krycia, zdecydowania, odpowiedzialności za przeciwnika, za piłkę w polu karnym. Szkoda, bo można było dokończyć ten mecz rzeczywiście i rzuty karne mogły rozstrzygnąć o losach meczu.
No ale patrząc na ostatnie 10 minut i na te stałe fragmenty gry, to na to, jak zachowywaliśmy się w defensywie, no to można powiedzieć, że Rumuni zasłużyli na tę bramkę. Mieli już kilka sytuacji, teraz no dużo szczęścia miał George, piłka spadła pod jego nogi.